Cześć kochani, witam się z wami w domowych warunkach, już właściwie po wyjeździe i w ramach tego, żebyście właściwie zrozumieli, co dzieje się w tym vlogu. Niestety okoliczności tego wyjazdu, miejsce i inne czynniki niekorzystnie wpływały na to, abym nagrywała wszystko w czasie rzeczywistym. Odgłosy w tle również, pogoda, o której troszeczkę jeszcze sobie powiemy, również. Tak więc zapraszam Was do oglądania tego filmu z moim dogadywaniem. Jak widać na załączonym obrazku, warunki pogodowe nam absolutnie nie sprzyjały, ale byliśmy wszyscy na to przygotowani, biorąc ze sobą kurtki przeciwdeszczowe. Co prawda parasolów nie mieliśmy, ponieważ wąskie weneckie uliczki no nie bardzo się do tego nadawały, ale byliśmy przygotowani. Tamtego dnia już pogoda aż tak nam nie dopiekła, więc pierwszy dzień weneckiej wycieczki był naprawdę udany. A Wenecja, ach, jest pięknym miastem. Sami zobaczcie. Tak jak już wspominałam, niesprzyjające warunki pogodowe, opady atmosferyczne, a co za tym idzie, przypływ. I właściwie trzeba przyznać, że mimo niesprzyjającej pogody, dobrze było zobaczyć takie zjawisko, które ma tam miejsce naprawdę często. Właściwie dla turystów i też lokalsów nie jest to zbyt ociążliwe, ponieważ są to wylewy wielkości po prostu zwykłych kałuż, które są tylko przy brzegu. Ale jednak są i jest to realny problem, gdzie na przykład tutaj na tym nagraniu stoliki w restauracji były dosłownie w miejscu wylewu.
W Wenecji oczywiście wszystko odbywa się na wodzie, dlatego uważam, że warto wspomnieć o kwestiach tego, jak oni to wszystko sobie tam zorganizowali, ponieważ policja jest łódką na wodzie, ambulans również na wodzie, ale i sama śmieciarka, która miała specjalne takie szczypce, które były na wymiar kosza kwadratowe i właściwie potem każdy kosz miał taki sam wymiar. Ale nie są to takie kosze, które są po prostu gdzieś tam przy uliczkach, aby turyści mogli wyrzucić swoje śmieci. Takich tam nie było, a mimo tego Wenecja jest zaskakująco czysta. Były to raczej kosze ludzi, którzy tam mieszkają, albo właśnie jakiejś restauracji, pubów, barów i tak dalej. No i właśnie takim sposobem nastał piątek, czyli początek weekendu, który wiąże się z opłatami wjazdu do Wenecji. Jeżeli zakupicie taki bilet przez internet 4 dni przed waszym planowanym przyjazdem, zapłacicie 5 euro. Natomiast my zwlekaliśmy z tym do ostatniego momentu, już gdy byliśmy w pociągu w Wenecji, kombinowaliśmy, jak kupić te bilety. Okazało się, że bilety da się kupić zarówno internetowo, jak i w budkach przy samym dworcu Wenecji, ale w momencie, w którym już tam jesteście na miejscu, zapłacicie euro 10 i tak zrobiliśmy też my.
Kameničku, ja platím 4 000 a
Przed budką, w której kupiliśmy bilety, stali ustawieni w kolejce strażnicy w białych kamizelkach, którzy właściwie pytali nas o bilety i musieliśmy im okazać posiadanie ich. Jeżeli takich biletów się nie ma, możemy zapłacić od 30 do 300 euro kary. Tacy strażnicy również są w każdej części Wenecji, mogą poprosić o bilet w każdym dowolnym momencie, tak więc lepiej zapłacić te 5, jeżeli jesteście szczęśliwcami, lub 10 euro, niżeli później skończyć z karą pieniężną.
W momencie, w którym wsiadaliśmy w Wenecji w tramwaj wodny, aby przedostać się do Burano, mijaliśmy wyspę, która nazywa się San Michel. Jak się okazuje, ta wyspa jest cmentarzem Wenecji, który znajduje się na osobnej wyspie. Zostało tam utworzone ze względów sanitarnych i pierwsze, co właściwie przyszło mi na myśl, że były tam chowane ofiary dżumy. Nic bardziej mylnego, jak się potem okazało, ofiary dżumy miały całkowicie inne, specjalne wyspy, takie, w których po prostu byli oni chowani i również tam odbywały się kwarantanny. Witajcie, jesteśmy aktualnie w Burano i witam się dopiero teraz, ponieważ pogoda nie sprzyja. Niemniej jest to miasto kolorowych domków. Zobaczcie sami. Ostatni dzień, dzień wylotu, spędziliśmy w Treviso i w centrum tego miasta, ponieważ tam również znajduje się lotnisko. I trzeba przyznać, że był to strzał w dziesiątkę. Uważam, że warto odwiedzić to miasto, będąc w Wenecji, ponieważ jest równie piękne. Jak się okazało, w tym dniu, w którym my tam byliśmy, był również i wyścig Giro d'Italia i widzieliśmy tych wszystkich pędzących kolarzy, którzy rozpoczynali w Treviso swój wyścig. W tym dniu oczywiście miasto było wypełnione policją po same progi i jak się okazało, był to również dla Włochów dzień referendum. A więc o referendum powiem Wam za chwilę, ponieważ jest to bardzo ciekawa kwestia odnośnie tego właściwie o co ci Włosi walczą.
Po włosku biegle nie mówię, właściwie nie mówię nawet w stopniu komunikatywnym, więc będę posiłkować się tabletem, aby przetłumaczyć treść tej ulotki, które mówi o tym, czego dotyczy referendum. A więc punkt pierwszy, zakaz nielegalnych zwolnień z pracy. Drugi, większa ochrona pracowników małych przedsiębiorstw. Trzeci, ograniczenie umów śmieciowych. Czwarty, większe bezpieczeństwo w pracy. I piąte, większa integracja poprzez obywatelstwo. Więc właściwie są to bardzo istotne kwestie i nie ma co się dziwić, że Włosi stworzyli może tak te referendum. W tamtym dniu po całym mieście chodzili ludzie w ekotorbach i koszulkach, rozdający właśnie ulotki dotyczące referendum. Rozdawali je właściwie wszystkim, ponieważ wiedzieli, że jesteśmy grupą turystów, a mimo to podzielili się tą ulotką z nami, a później jeszcze widziałam kilku innych ludzi, którzy również chcieli tę ulotkę podarować mi. No i takim właśnie sposobem po naszym spacerze w Treviso, zjedzeniu obiadu o godzinie 16 znaleźliśmy się na lotnisku i tak zakończyliśmy swoje włoskie wakacje w przedwakacyjnym jeszcze okresie. Dziękuję Wam pięknie za obejrzenie. Nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji i o polubieniu tego filmu. Jeżeli chcecie się podzielić jakimiś spostrzeżeniami albo pochwalić mnie, zapraszam również do sekcji komentarzy. Dziękuję, cześć!